Hi ladies, wybrałyście na live w ankiecie pytania, na jakie mam dzisiaj e, odpowiedzieć. Pierwszym z nich jest Twoja relacja karmiczna. Jaki temat wymaga teraz Twojej uwagi? W związku z tym, że mamy sobotę, jest dzień saturniczny, czyli karma, odpowiedzialność i struktury. Zatem sprawdzam. Jaki temat, moja droga? Temat e, przede wszystkim tego, kiedy stawiać granice, a kiedy one nie przynoszą efektu, to kiedy odpuścić i przestać bić się e, z tym, że ktoś tego nie przestrzega. Tutaj w grę wchodzi em, bardzo silne uczucie. Ty masz też poczucie, że to jest z przeznaczenia, jest bardzo duża miłość, em, też bardzo duże ego u ciebie lub u tej drugiej osoby. Tutaj trochę jest też jak w kalejdoskopie, raz dobrze, raz źle. Panoczek też ci się bardzo przygląda, mając nadzieję, nadzieję, że znowu dając ci minimum, ty to weźmiesz. I ty te granice rzeczywiście zaczynasz stawiać. E, tylko pytanie, czy, czy już czas odpuścić? Sytuacja, ja bym powiedziała, nie jest jednoznaczna. Jest e, trzeci aspekt tej strony. Niekoniecznie musi być to osoba, aczkolwiek może. Może być to jego sytuacja finansowa, jego rodzina, e, jego praca, cokolwiek. I teraz to będzie wybrzmiewało jeszcze bardziej, tak żeby odpowiednio ciebie nakierować. Bo ty w tym mężczyźnie zobaczyłaś bardzo fajny potencjał na przyszłość, na tego swojego być może docelowego partnera, ale pomimo tego, że włożyłaś w tę relację z nim pracę, to tutaj niestety, niestety jest bardzo duży problem, dlatego że pan jest taki bardzo zadufany w sobie, to po pierwsze, po drugie bardzo mocno ustabilizowany, trochę bym powiedziała żelbetonowy kloc, ma bardzo silne wartości, być może wyciągnięte z domu, ale one są takie zaściankowe, no sorry, muszę to powiedzieć. Pan jest też bardzo silnym introwertykiem, też przyzwyczaił się do życia w samotności, które daje mu taki, takie spełnienie.
Ty jesteś kobietą, która też przełamuje pewne schematy. Jesteś bardzo odważna, bardzo mocno logiczna. Ja bym powiedziała, że ten jego wewnętrzny ogień potrafisz też trochę rozdmuchać. Więc dla niego jesteś pewnego rodzaju wyzwaniem. On, ja bym powiedziała, też szuka klucza do ciebie, żeby jeszcze móc tu zostać, ale on nie chce inwestować. Tutaj też powinnaś skupić się nad tym, czy ty, moja droga, kochasz jego, czy tak naprawdę jego obraz w swojej głowie. Odejść powinnaś od tych iluzji i przede wszystkim um, spojrzeć na to z pozycji bardzo mocno logicznej. Bardzo mocno logicznej. Bo to jest mężczyzna, który potrzebuje mieć kontrolę, a ty jesteś, no, nie ten vibe, no. Tutaj też um, on wychodzi trochę z taką toksycznością, bo on chce więcej ugrać zawsze. Za każdym razem chce więcej ugrać. I on tak nie do końca zakończył tą waszą sytuację. Ty ją nie do końca e, zakończyłaś i tak jesteście w rozkroku, bo on sobie chciał zostawić otwartą furtkę. Więc pytanie, czy ty postawisz tą granicę i odpuścisz to, co jest do odpuszczenia, czy będziesz tkwiła w tym marazmie nadal. Zatem e, ja będę chciała zapytać wszystkie, wszystkie. Zadaj mi pytanie tak lub nie, zatrzymaj sobie film, jeśli masz taką potrzebę. To jest znak. Idziesz we właściwym kierunku. Ojejku, wzięło mi się. Nie musisz się martwić. Za dużo mi się wzięło. I teraz dla kogo czytałam? Pamiętajcie, że w tym czytaniu warto jednak wziąć uwagę ten dom saturniczny, czyli w kosmogramie dom ósmy, czy też gdzie macie Saturna, Księżyc, Lilith, Chirona także, dwunasty dom możecie wziąć pod uwagę, nie tylko znak słoneczny, również ascendent, wodnik i baran, ryby, bliźnięta, panna, koziorożec, na spodzie skorpion, a jakże. Trzymajcie się, buziak. Pa.